At twenty-eight years old, Maura Lanz was a wife, a mother, and an account executive at a radio station in Tampa, Florida.
Dwudziestoośmioletnia Maura była żoną, matką i główną księgową w stacji radiowej w Tampa na Florydzie.
She was also a medium for those seeking insight from the spirits.
Była również medium dla osób szukających kontaktu z duchami. Dla różnych osób, które przychodziły, widziałam duchy.
Well, different people that I met, I would see these spirits, and they look like, like people, but they're transparent.
One przypominały ludzi, ale były przezroczyste. Mówiły do mnie i przekazywały mi informacje o tej osobie, o jej życiu rodzinnym.
And they would talk to me and tell me about the person and about their home life.
Maura po raz pierwszy usłyszała, jak duchy do niej mówią, gdy miała trzynaście lat, gdy wraz z przyjaciółmi korzystała z tabliczki Ouija, ale wierzy, że to się zaczęło jeszcze zanim się narodziła.
Maura first heard spirits speaking to her at thirteen while using a Ouija board with friends, but she believes it started before she was even born.
Na Kubie moja babcia była znanym medium.
In Cuba, my grandmother was a very renowned spiritist medium.
Gdy moja mama była ze mną w ciąży, ona modliła się nad jej brzuchem.
When my mother was pregnant with me, she prayed over my mother's stomach.
Modliliśmy się do różnych świętych.
We would pray to the different saints.
Kobieta, która się mną opiekowała, gdy miałam piętnaście lat, również była zaangażowana w okultyzm.
At fifteen, the lady that was babysitting me, she was involved in the occult. The lady my mom took me at eighteen was involved in Santeria.
Kobieta, do której moja matka zabrała mnie, gdy miałam osiemnaście lat, również była zaangażowana w santerię.
I'm thinking, okay, this is the way it is. I guess if you believe in God, this is what believing in God is.
Myślałam, że tak po prostu jest. Jeśli wierzy się w Boga, to tak wygląda życie z Bogiem.
As she delved deeper into Spiritism, she was convinced her gift was from God.
Coraz głębiej wsiąkając w spirytyzm, była przekonana, że to, co robi, jest darem od Boga.
I thought I was working for Jesus, and I thought I was helping people.
Myślałam, że pracuję dla Jezusa, że pomagam ludziom.
Even the altar she built when she was an adult had Catholic symbols.
Ołtarz, który zbudowała jako dorosła osoba, miał katolickie symbole.
It was, um, like a triangle.
Ołtarz był trójkątny, stał na nim kieliszek z wodą, krucyfiks i Biblia otwarta na psalmie dwudziestym trzecim.
I had a brandy sifter with water, a crucifix, and then the Bible open to Psalms twenty-three.
Były tam też kociołki, w których znajdowały się ofiary ze zwierząt.
I had cauldrons. Animal sacrifices were in there.
Miałam moc, ale to nie była dobra moc.
And I felt a power, but it wasn't a good power.
To było tak, jakby coś innego ją kontrolowało.
It felt like something else was in control.
To nie byłam ja.
It wasn't me.
Choć Maura zwracała się do duchów o mądrość i wskazówki, to sama żyła w chaosie i zamieszaniu.
Although Mara looked to the spirits for wisdom and direction, her life was in chaos and confusion.
Mając dwadzieścia kilka lat, rozwiodła się, ponownie wyszła za mąż i była pozbawiona
By her late twenties, she had divorced, remarried, and was without hope.
I was very fearful.
nadziei. Byłam bardzo bojaźliwa i rozgniewana.
I was angry.
Cały czas kłóciłam się z mężem.
My husband and I were fighting all the time. I always felt like there was an emptiness, a hole, something missing in my life.
Odczuwałam wewnętrzną pustkę, jak gdyby dziurę wewnątrz siebie, czegoś mi brakowało. Miałam nawet myśli o tym, żeby rozpędzić auto i wbić się w budkę telefoniczną.
I even had thoughts of driving my car into a telephone pole and committing suicide.
Myślałam o samobójstwie.
I'm like, I don't, I'm not happy.
Mówiłam sobie, nie jestem szczęśliwa, musi być coś lepszego niż to.
There's gotta be something better than this.
Pewnego dnia Maura zastępowała recepcjonistkę w radio, gdy wszedł jej dawny kolega z klasy, który teraz był pastorem.
One day, Mara was filling in for the receptionist at the radio station when an old classmate walked in. He was now a pastor and was there to record a weekly program.
Przyszedł, aby nagrać swój cotygodniowy program.
He asked Mara if he could pray for her.
Zapytał Maury, czy może się o nią pomodlić. Na początku podeszła do tego nonszalancko.
At first, she gave it little thought.
And I said, sure, you can pray for me all you want.
Powiedziałam jasne, możesz się pomodlić o co tylko chcesz.
And I'm, and I'm just smoking my cigarette.
I dalej paliłam papierosa. W następnym tygodniu również przyszedł i modlił się o mnie.
And then the following week, he would come and, and pray for me.
Zaczęłam wtedy wątpić w to, w co byłam zaangażowana.
I started doubting what I was involved in.
Coś się zmieniało.
Something was changing.
Pomodliłam się, Jezu, jeżeli to, w co jestem zaangażowana, jest od Ciebie, to pokaż mi to.
And I said, Jesus, if what I'm involved in is of you, show me.
Parę dni później Maura była na imprezie rodzinnej i rozmowa zeszła na Biblię.
A few days later, Mara was with her family, and the conversation turned towards the Bible.
Powiedziałam im, wiecie co, mogę czytać prawie wszystko z Biblii, psalm czy jakikolwiek werset, ale nie jestem w stanie przeczytać niczego z Księgi Apokalipsy.
And I said, I, you know, I, I can read anything out of the Bible. I can read a psalm. I can read any little verse, but I
Can never read anything out of the book of Revelations.
A mój wujek spojrzał mi wtedy w oczy i powiedział: to dlatego, że masz społeczność z diabłem.
And my uncle looked me dead in the eye and said, that's because you're with the devil.
Nie możesz mieć społeczności z Bogiem i z diabłem w tym samym czasie.
And he said, you can't be with God and the devil at the same time.
Rozgniewałam się.
And I got angry.
Maura wróciła do domu i postanowiła, że przeczyta Apokalipsę.
Maura went home determined to read through Revelation.
I grabbed the Bible off the altar.
Chwyciłam Biblię z ołtarza i zaczęłam ją czytać.
I was gonna start to read.
A wówczas coś zaczęło uderzać w ścianę za mną.
The wall behind me started banging like, pa, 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 pa.
Wystraszyłam się i zaczęłam powoli zamykać Biblię.
And I got scared and I started to close up the Bible.
Lecz nagle do pokoju weszła obecność, która rozpostarła jak gdyby koc pokoju.
But all of a sudden, it's like this presence entered this room, like the, a blanket of peace.
Hałas ustąpił.
The noise stopped instantly.
W jednej chwili. Tamtej nocy przeczytała całą księgę Apokalipsy.
That night, she read the entire book of Revelation.
Gdy przeczytałam ostatnie słowo, które brzmiało Amen, dosłownie coś uleciało z moich oczu.
When I read the last word, which was amen, literally something flew off my eyes.
Nagle miałam głęboką świadomość, wiedzę o tym, że używał mnie szatan, który mnie zwiódł, zwodził mnie przez całe życie.
I had this knowledge, this knowing that Satan had used me and he had deceived me all of my life.
Zacisnęłam dłoń w pięść i powiedziałam: wyrzekam się ciebie, szatanie, i wszystkich twoich dzieł.
And I balled up my fist and I said, I renounce you, Satan, and all your works. The Lord said, now you're gonna work for me.
A Pan powiedział: teraz będziesz pracować dla mnie.
The love that flooded my being was incredible.
Miłość, która niczym powódź zalała całe moje jestestwo, była niesamowita.
That missing hole was gone.
Ta dziura wewnątrz zniknęła.
The next day, she called the pastor that had prayed for her.
Nazajutrz zadzwoniła do pastora, który modlił się o nią.
Together, they tore down the altar in her home.
Wspólnie zburzyli ołtarzyk w jej domu.
The Holy Spirit just came in in such an awesome way that I asked him to take that vision away.
Duch Święty przyszedł do mnie w tak niesamowity sposób, że poprosiłam go, aby zabrał ode mnie tę wizję, tak abym już nie widziała duchów.
So I didn't see spirits anymore. I asked the Lord, and he did. He took it away.
I on to zrobił, zabrał to ode mnie.
As Mara read the Bible, prayed, and attended church, she learned to give God control of her life, and her husband took notice.
Czytając Biblię, modląc się i chodząc do kościoła, Maura nauczyła się oddawać Bogu kontrolę nad swoim życiem.
He saw such a change in me that it made him curious.
Zauważył to jej mąż. Zauważył we mnie zmianę, która go zaciekawiła. Zaczął ze mną chodzić do kościoła.
So he started to go to church with me.
Osiem miesięcy później został zbawiony.
He got saved eight months later.
Dziś Maura twierdzi, że znalazła pokój.
Today, Mara says she's found peace as she looks to God for guidance.
Oczekuje wskazówek od Boga. Oddałam Jezusowi kontrolę nad moim życiem.
I let Jesus take control of my life.
Jezus zabrał mój strach i mnie uwolnił.
Jesus took my fear. He set me free totally.
To Jego miłość doprowadziła mnie do zbawienia.
It was his love that brought me to salvation.
Jego miłość jest dla mnie wszystkim.
His love is everything to me.